Cześć, bez wioseł kropka p l, jesteśmy na wodzie. Dzisiaj testy dla klienta po serwisie Kormoran K czterysta, krótka stopa, silnik Storm trzynaście i pół. Pokażemy Wam, jak mniej więcej taki zestaw się zachowuje. Na pokładzie w ramach żartu, must have każdego. Świece, gaźniki, linie paliwowe. Sprawdzimy, jak to będzie pływać. Przekażę telefon koledze, on nagra prędkościomierz. Tak, tak, bezgranicznie ufamy chińskiej technologii, nie mamy wioseł. Pozdrawiamy ze spontanicznego pływania.